Nie. Siemano, witajcie, z tej strony Irwin. Dzisiaj jest kolejny odcinek. Poza odcinkiem kupiłem taki oto roller coaster, możemy się przejechać, jak zdążę oczywiście. Zdążyłem. Mamy taką kamerkę pierwszą jakby. Czy tak lepiej chyba? No tak lepiej będzie widać wszystko. On mnie kosztował jakieś 24 tysiące. Ale moim zdaniem opłacało się. Nie jest za szybki, ale ale jest fajnie ukształtowany. Tę pętlę tu mamy i ten. Najbardziej mi się podoba ta pętla. Ale tutaj mamy też inne fajne zakręty takie, co ja na przykład nie umiem zrobić na swoim. Ale pewnie się nauczę. No i tak jest. Możecie sobie ocenić w głowie. Jeszcze dobudowałem poza odcinkiem tutaj takie coś. Wiem, że to jest bezużyteczne, ale chociaż dużo osób na to chodzi. Nie? No, już nie widzę dużo osób. Dobra. I tutaj też dużo osób tutaj chodzi czasami. Ostatnio było tutaj. Czemu oni to tak robią? I na przykład wyrzucają tutaj butelki, jak tu mają pierdyliard koszy. Boże. Muszę to teraz sprzątać. I dobra, mamy posprzątane. Teraz. Dobra, teraz ten. Jak to? Teraz ten. Postawimy kosz, bo trzeba postawić tutaj, bo oni tu rzucają najwięcej rzeczy. I tutaj też trzeba postawić kosz. I tu też, bo oni nie wiedzą, gdzie wyrzucić i zawsze wywalają na ziemię. No i w ogóle jeszcze na środku postawmy. Ale nie, bo to brzydko wygląda.
Taki okrąg na środku.
<laughs> Okrąg z koszy.
Nie.
To co?
Tu taki okrąg na środku i po środku fontanna.
No, bez kitu.
Okrąg z koszy. Mur chiński.
Dobra.
Dobra, i ten. Dzisiaj będziemy budować drugi roller coaster. Muszę doprowadzić jakoś do niego drogę. Może tutaj. O, chyba mam pomysł. Patrzcie. Tutaj zrobimy takie coś. Cyk. Cyk. Albo nie, bo to będzie za daleko. Wtedy nikt na to nie będzie chodził, moim zdaniem. Zróbmy roller coaster, zaczyna się tutaj i będzie jechał tu i tutaj będą jakieś zawijasy i w ogóle.
Coś takiego.
Dobra. Więc Riders, roller coasters i zbudujmy na przykład ten, bo mam 36 tysięcy. Co jest? Kurde. Dobra, budujemy. Cyk, cyk. Trzy postawmy. Będzie git.
Zrób do lewa, do góry.
Czekaj, tutaj postawmy to. Tutaj takie coś. I do góry z łańcuchami, czy tam z boosterem lepiej.
Booster.
No to bierzemy booster. A nie, booster jest tylko do przodu. No to weźmy z łańcuchami do góry.
To zrób booster przed tym. I wtedy, że na boosterze podjadą.
Bez kitu! Ale tutaj nie ma żadnego do przodu.
To zrób.
<laughs> No bez kitu.
Albo na starcie daj booster.
Ale tutaj już...
I tutaj możesz dać.
Tutaj jest booster. Tutaj będzie. Patrz, bo to jest do przodu, nie? Co tam... Co ja zrobiłem?
Nie wiem.
Dobra. Bez łańcuchów. Bez. Bez.
Bez.
Cyk.
Kubuś jest bez.
Tutaj. <laughs> Damy booster.
I zrób, że nad tym przejeżdża. Że nasz...
Czekaj, i tutaj też damy booster.
Kolejkę nad kolejką.
No. I tutaj damy bez łańcuchów. Albo z łańcuchami lepiej, bo nie wiem, czy ten booster aż tak ich napędzi.
I believe I can fly.
A, high limit. No nie wiem, jak ten ziomek ma tu kupę remów.
To w dół.
O, no i git.
W dół.
No i co, włączamy łańcuchy i damy boosta, no.
I teraz zrób, że będzie takie fajne zawijać.
Ale ja nie umiem aż tak. Czekaj.
No. Właśnie chciałem powiedzieć.
Bez boostera. Bez.
Kubuś jest bez.
Dobra, bez. I teraz na przykład o tak.
I zrób teraz taki zakręt, że leci.
Czekaj, w drugą stronę. O. O, to będzie zawaliste.
Zrób, że skręca i daj skręt też lekko przechylony. Jak ja ci przysięgam, że jak ja bym zagrał w tą grę, to ja bym ci zrobił kolejkę taką, że chłopie.
No to dawaj, gramy.
No to bym musiał
Jak coś, to jestem z kolegą.
trudno poznać.
Mhm. Mhm.
Mówię 500 słów, jak coś jestem z kolegą.
Booster, booster.
Albo tutaj zrób właśnie taki Walnij tutaj przechylony taki skręt.
Booster, booster.
Na ziemi.
I teraz przechylony.
Ale mam pomysł.
Jaki?
Żeby zrobić pętlę przechyloną.
Czemu nie wolno?
Jakby zrobić pętlę, że masz pętlę, ale ona też będzie miała tory przechylone.
Patrz, aż tak mogę przechylić?
No.
O, serio?
Masz jeszcze mocniej. Rondo rób takie.
A nie, z boosterem nie mogę aż tak przechylić. No to odchylamy niestety.
I rewind.
O nie. I tutaj damy oczywiście booster, booster. Ile hajsu na to wydaje? Ja mam 8000 jeszcze tylko.
A miałeś 30 ileś.
No. Jak ja teraz doprowadzę tam tor?
Ej? Nie wiem. Będziesz musiał cofać.
No patrz, o takie coś damy, tylko oczywiście.
Ile kosztuje taki jedno tor?
Nie wiem.
872?
672.
I teraz przepychl.
Złamać.
Przechyl.
Czekaj.
Postaw się.
O!
Działa. Nadam magical.
Ej! Nie! O, dobra. Dobra. Teraz damy na 10 i damy na 0.
Ała!
I teraz... Tak, mam pomysł. Ale nie w dół.
Tu.
Dobra, chyba to boostery naciągnął tak tą kolejkę, że tutaj podjedzie normalnie. Teraz damy z łańcuchami, no wątpię, że aż tak. Dobra. Cyk.
Nie możesz postawić, bo na ulicę wyjdzie.
Kurde. Ej, takie coś zrobić?
No.
Ale nie da się. Czemu?
Bo tam
No i co, że pode mną jest kolejka? A tutaj jak przejechałem? Nie, czekaj.
A weź przewróć.
A może to mniejsze? Patrz. Ale nie, czekaj.
Przewróć.
Remo. No i czemu nie wolno? No. No, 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 no. Tak, jeszcze tak.
Big patrz. Kikles.
Co?
Kikles robi.
Dobra, nie wal.
Wiem, właśnie próbuję wylądować na palcu,
Ale co jest grane? Ej, chyba wiem. Ale to jest kombinowanie z tym, Boże. Dobra, i teraz damy z przechyleniem. Nawet 10% z przechyleniem się nie da.
5. W ogóle przechylenie nie działa.
No nie.
Pod kątem 90 stopni.
Co to jest tu?
Ty zrób coś takiego, że będziesz miał taką orbitę.
No, potem. Ej, pa, jakie ładne teraz grafika się zaczynało.
Ło. Dobra, chłopie, wiesz, że ty masz sąsiada, który jest najbogatszy na serwie?
To?
No ten Edusa Kusuario.
Co?
No bo patrz na jego kolejkę.
No nie.
Była tu wyrównana.
A wiesz, że widziałem ziomka, który miał aż dotąd? Dotąd aż miał.
Tam do końca?
No, kolejki. Ej, wiem jak wrócę. Patrz, tutaj.
Ta połączenie.
Ej, nie da się. Patrz. Tu się nie da.
Czemu?
No, patrz.
Och no.
O nie.
Ej, ale może przecież tutaj sobie dać i do początku dojechać. I zmienić start.
Serio da się tak?
No tak, cofaj sobie. I cześć też wczoraj Kowalski mówił, że na Tramskucie jest wszystko łatwe.
To niech zrobi dwa razy.
O! Bo nie, bo oglądał film Mówi, że jest mega lekko i mega łatwo robić.
Patrz, już zrobiłem. Tutaj będzie się wjeżdżać w to. Patrz. A, a, a.
Ale się...
No chciałbyś. Ha, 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 ale się bawić.
Co? Czy tam były płatne toalety?
No? A co?
Jak wszędzie.
Dobra. No i jest, a teraz mamy całą zbudowaną kolejkę. No. O, to będzie chyba moja najlepsza kolejka, którą zrobiłem.
No. Krótka troszkę.
Tak, jak to jest najdłuższa kolejka od niego.
Nie. Nie. Ta jest może mniejsza, ale za to ma więcej zakrętów, dlatego jest większa.
Ale nie o to chodzi, że on zbudował
I nad tym!
Co?
Nad tym!
No, a tym będzie przejeżdżać. I damy ten skrzywiony zakręt, patrz.
No bez kitu.
Patrz, i tutaj damy lekko do góry.
Tak jak w Mandorii jak byłem.
I patrz. Nie mam kasy, nie. Dobra, już mam.
Teraz trzeba czekać. To zostaw tak.
No zostaw ta, zostawię tak i tutaj mi się zarabia teraz.
Pa, tak jak w Mandorii byłem, że pa, jak było wejście, nie? To dosłownie nad wejściem było ten.
Co?
Taka kolejka.
Serio? Dobra, weź nic nie rób. 1000 potrzebuję, żeby to zrobić?
Ja?
Ale to jest skrzywione.
No, bez skrzywienia.
To wiesz.
A weź trochę mniejsze.
Real.
Teraz też 1000, to dam większe. A teraz też 1000.
A daj na fulla.
Nie.
Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Nine.
Walnie 360?
Ej, to tak się robi pętle. Dawaj dokończ pętlę.
Jeszcze, czekaj. O. Cyk. Teraz już bez skrzywienia.
Teraz pętlę.
336, to już zaraz będę miał. Dobra, dokończę to na drugim odcinku. Nara.